Nasze lokalne lotnisko. Kiedyś lecieliśmy z nim, z niego, ale duże jest teraz.
No może Akbara zobaczysz.
No może. A, ale duże jest to lotnisko teraz. Kiedyś lecieliśmy z niego w dwa tysiące do Ottawy. Takim małym samolotem. Ale zmieniło się. Tutaj nie byłam lata.
Ja, bank nawet patrz.
Samolot jest opóźniony na razie niecałą godzinę. Proszę bardzo, międzynarodowe wyloty i przyloty. dwadzieścia minut od domu. I tak wygląda tutaj to nasze lokalne lotnisko. Zobaczcie, już zrobiłam check-in, ale jeszcze idę wam pokazać. Proszę bardzo. Miło i przyjemnie. Nawet jest lokalny transport możliwy. Nie tak jak do Toronto. Tu w zasadzie z tego lotniska latają tylko trzy linie. WestJet, Sunwing sezonowo i Flair. Flair, którym lecę, to jest oficjalnie najgorsza linia lotnicza w Kanadzie. Zobaczymy. Tu jeszcze naklejka załapała się od kowida. Tu mamy takie małe security. No i tak wygląda całe lotnisko. Wszystkie bramki. Jakaś artystyczna ściana zrobiona z zabawek. Widzę, że wszystkie siedzenia mają podłączenia do ładowania, więc dobrze. W samolocie nie ma tym. Ani nie ma telewizorów, ani nie ma ładowarek, tylko można sobie oglądać ich jakąś tam rozrywkę przez ich app. Jeszcze mam ponad półtorej godziny do wylotu. Super te obrazy. Jakaś lokalna artystka. No, także wylot jest lekko opóźniony. Miejmy nadzieję, że nie będzie więcej opóźniony. I kolejne opóźnienie, następne dwadzieścia minut. Już jest szesnasta dwadzieścia pięć. Było szesnasta pięć, a odlot miał być o piętnastej dwadzieścia. Samolot przyleciał z Orlando, ale widzę, pogoda się troszeczkę pogorszyła, bo znowu troszeczkę zaczęło śniegiem sypać.
Więc nie wiadomo, może będą musieli znowu odladzać. I tak to jest. Raz słońce, raz śnieg. I to jest właśnie ten niesławny Boeing siedem trzy siedem Max. Więc taki mój outfit dzisiaj na lot. I mam buty z futra, akurat dobre na Florydę. No ale skoro ta firma powstała w Kalifornii, żeby pomagać surferom, więc jest ok. Już jest właśnie boarding, a ja chcę wsiąść na końcu, dlatego że nie mam dobrego siedzenia i chcę usiąść na jakimś tam z tyłu, które jest lepsze. Ta linia jest bardzo, bardzo dziwna. Tak randomowo się dostaje siedzenia. Nigdy jeszcze nie miałam takich lotów z, tak, z taką linią. No i tak wygląda boarding tutaj na tym naszym malutkim lotnisku. Zobaczcie. Nice and easy. Fajnie, bo mają i z tyłu, i z przodu.
The flat metal fitting into the buckle.
Kiedyś leciliśmy z Z chyba na Barbados czy do Punta Cana i takim zielonym płynem nam strzelili po oknach. Wtedy nic nie było widać. Tutaj jeszcze coś widać. A tamten to był taki totalny glut, taki zielony. Gdzieś jest na jakimś filmiku.
Piwo, którego jeszcze nigdy nie piłam, niebieski jeleń. I taka mała puszka kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jak kupicie piwo, to chipsy kosztują centa, czyli za to wszystko osiem dolarów. No i zobaczymy, co to jest za piwo. O, jaki ładny kolor ma. No to zdróweczko. Dobre. Bardzo dobre. Wyczytałam z puszki, że piwo jest robione w Victorii na zachodzie Kanady. I chipsy też kanadyjskie. Wiecie co, ale miałam już moment blondynki, ponieważ ta linia nie ma, jak widzicie, telewizorów. Ogólnie bardzo fajny samolot, nowy. Światła też się zmieniają, czasami są niebieskie, czasami, czasami są teraz takie jak zachód słońca. Miejsca na nogi też nie jest źle, jest tak jak normalnie w Air Canada czy WestJet. Wszystko jest czyste, nowe. Także to jest fajne, ale że nie mają właśnie telewizorów, to trzeba oglądać rzeczy na, na telefonie. No i żeby oglądać, to trzeba załadować ich apkę. Więc ja załadowałam ich apkę. No i otwieram i nic tutaj się nie dzieje. Kombinuję koń pod górę. Nic, nic nie działa. Więc poszłam do flight attendant, do takiego młodego chłopaka, który tu pracuje. I mówię, co jest z tą apką? A on mówi, wiesz co, załadowałaś złą apkę. Nie załadowałaś apkę na rozrywkę, tylko na to, żeby kupować przez a, apkę nasze loty. Także niestety <laughs> nie będziesz miała żadnych filmów ani niczego innego. Ja mówię, okej, jest okej. Mam książkę ze sobą. W każdym razie, no kurczę, to jest, była pierwsza apka, która, która mi się pokazała z Flair, no więc ją załadowałam, no ale teraz już wiem. Niestety w czasie lotu nie ma dostępu do internetu, żeby ją załadować, trzeba to zrobić przed. Mogłam nawet w sumie to zrobić na lotnisku, no ale nie wiedziałam. Człowiek uczy się na błędach. A tu zbliża się osiemnasta i jeszcze trochę widać tutaj zachodu słońca. Ogólnie ten lot nie jest długi, bo trwa jakieś trzy godziny tylko, bo Fort Lauderdale jest zaraz blisko Miami. No i mam tutaj moją tą broszurkę do przestudiowania z tym statkiem.
Bardzo się cieszę, że mnie zaprosili. Ja czuję się tak, jakbym się przekrzykiwała z tą panią, która siedzi trzy rzędy za mną i, i słychać ją naj, najbardziej. Ten statek jest ponoć tak duży jak pięć Titaników. Jeśli wszystkie miejsca są zajęte, to może się zmieścić na niego siedem tysięcy sześćset pasażerów. Nie wiem, ile załogi, pewnie ze cztery tysiące załogi. Ogólnie dowiem się więcej, jak będę już tam. Także to był naprawdę duży honor być zaproszonym, bo wiadomo, że ile jest tam agentów a, takich jak ja w Północnej Ameryce. I to jest drugi raz, kiedy byłam zaproszona, bo zaproszeni już byliśmy z Z raz na wtedy największy statek Harmony of the Seas, to był listopad dwa tysiące szesnasty. Tylko że tamten statek to była inauguracja północnoamerykańska i tamten statek miał swoją inaugurację już w Europie na Morzu Śródziemnym, więc kabina już ktoś w tym łóżku spał. A teraz to jest zupełnie nowy, nowy, nowy ten statek i nowe kabiny, także a, będziemy pierwsze, które będą używały łóżka w kabinie. Oni mają tutaj super ten, ten dom, tutaj jest taki aqua theater, czyli teatr wodny. I na tym Harmony to było z przodu statku i pod gołym niebem, a tutaj zrobili właśnie takie solarium jakby. I te showy odbywają się w tym solarium. I to jest ta... To solarium jest, jest tutaj. Także ciekawe będzie zobaczyć to wszystko. Tak jak ja mówię, ja ogólnie nie lubię dużych statków, nie lubię dużego zamieszania, dużych tłumów. No ale to jest coś po prostu takiego bardzo ikonicznego. No i rejs tylko trzy noce, także z ciekawości naprawdę jadę i się bardzo cieszę. Tu jest nawet bardzo ładny basen, który wygląda tak, jakbyście byli gdzieś w hotelu, bo ten basen jest typu infinity, czyli taki zlewający się bez brzegu, zlewający się z morzem. Miejmy nadzieję, że będzie też taki zachód słońca, bo ostatnio na Florydzie a koleżanka, do której jadę, jej mąż mówili mi, że nie było za ciepło i nawet trochę padało. Więc przydałoby się zobaczyć trochę słoneczka. Szcz- szczególnie kiedy się będzie na statku, żeby były ładne zachody słońca. W każdym razie to jest ta olbrzym taki, że w głowie się nie mieści.
To jest tył. Nasza kabina będzie zaraz w środku, tylko że my mamy balkon od środka tak jakby, bo są też balkony na zewnątrz. Kiedy byliśmy z Dee w dwa tysiące szesnastym, to mieliśmy kabinę z balkonem na zewnątrz, a tutaj będziemy mieć kabinę z balkonem wewnętrznym. Zresztą zobaczycie, w każdym razie będzie widok na tam karuzelę i takie tam rzeczy, które są w środku. Będzie widok, no mniej więcej na tą część statku. Ale wiecie co, jak robiłam check-in, to nie płaciłam za siedzenie i stwierdziłam, że zobaczę, co mi system da bez płacenia. No i oczywiście dało mi siedzenie w środku pomiędzy dwoma osobami. Więc chciałam wsiąść ostatnia, tak jak wam mówiłam, i poszukać sobie lepszego miejsca. I faktycznie ten cały rząd, w którym ja siedzę, zobaczcie, jest pusty. Ten za mną też był pusty, ale jakaś pani usiadła. I kurczę, mimo że puste są okna, puste są siedzenia przy przejściu, to kurczę da ci siedzenie środkowe. No i jak usiadłam, stewardesy mówią, niech każdy siedzi na przydzielonych siedzeniach. Jeśli ktoś chce zmienić sobie siedzenie, to będzie musiał zapłacić. Ja tak cicho siedziałam jak myszka. Mówię, chyba nie jest możliwe, żeby każdego sprawdzali, jakie ma siedzenia. No i nie sprawdzali. Ale kuźwa, powiedziałam, nie będę im więcej płacić. Dlatego, że cena biletu wyszła mi z bagażem. Niby to są tanie linie. Wyszła mi z bagażem tak samo, gdybym leciała Air Canada normalnie z Toronto. Więc wcale ten bilet nie jest aż taki tani. Ogólnie byłby bardzo tani, gdybym nie miała walizki ani podręcznego. No ale powiedzcie, kto lata z torebką? Moja koleżanka, do której lecę, lata tylko z torebką, no ale oni mają tam a, mieszkanie i w, tutaj mają dom, także ona nie potrzebuje wozić ze sobą żadnych rzeczy do ubrania. A tak jak się jedzie, no przecież nie zapakuje się w torebkę. I była taka opcja, że jeśli nie tylko torebka, to już trzeba wziąć i walizkę, i podręczny i zapłacić. Więc wzięłam, a zapłaciłam. No i tak jak mówię, cena mi wyszła bardzo podobnie do biletów Air Canada. O-, ogólnie Air Canada teraz miała dobrą cenę z Toronto, bo normalnie to ich bilety są tak powiedzmy dwa razy droższe, ale teraz była jakaś wyprzedaż, więc patrzyłam nawet na ostatnią chwilę, bilety były dosyć tanie. Bo przeważnie z Air Canadą jest tak, że jak kupujesz na ostatnią chwilę, to są bardzo drogie.
No ale okej, jest jak jest. <laughs> Siedzenie mam dobre. Nie mam czego oglądać, więc pozostała mi książka. Moja ulubiona książka. Ostatnio oglądałam wywiad na kanale u Karola i była Magda Gessler. I okazało się, że to jest jej też najbardziej ulubiona książka. I moja też. I ten film z Juliette Binoche i z Daniel Day-Lewis jest moim ulubionym filmem ze wszystkich. Więc czytam ją jeszcze raz. Dawno jej nie czytałam. W sumie fajnie, że Magda Gessler mi przypomniała o niej. Ta książka już jest dosyć, dosyć taka zniszczona, jak widzicie. Tu jest taki stamp z moim stempel z moim imieniem, którym stempluję moje książki. Więc jak komuś pożyczam, to wtedy wiedzą, że oddać do mnie. I kupiłam te stemple, to znaczy były zrobione dla mnie, kiedy pierwszy raz pojechałam do Azji, kiedy pierwszy raz byłam w Hongkongu i pamiętam, kupiłam stempel sobie i dla Z z jego imieniem w Stanley Market. To jest taki bardzo tradycyjny um, targ tam w Hongkongu. No i go używam. Dobra, zabieram się za czytanie znowu. Fajnie jest to, że jak się um, dojdzie do pewnego wieku, to można te same książki czytać po kilka razy, bo i tak nie pamięta się szczegółów. Już jesteśmy w Fort Lauderdale. Po drodze była turbulencja przed samym lądowaniem, znaczy jakieś dziesięć minut temu. Ale przeważnie na Florydzie są takie właśnie chmury porozprzestrzeniane. Często kiedy się ląduje, to jest turbulencja. Pamiętam jeden z moich pierwszych wyjazdów na Florydę, jeszcze wtedy byłam, jechałam z moją koleżanką Lucy, to znaczy leciałam z moją koleżanką Lucy na jakiś taki właśnie wyjazd dla agentów. Lecieliśmy takim ogromnym samolotem Lockheed dziesięć jedenaście, to taki był szerokokadłubowy. Pamiętam przed samym lądowaniem, chyba lądowaliśmy wtedy w Saint Petersburg, także po strony tam tej Zatoki Meksykańskiej. I zrobił, tak poleciał w dół, jak jakiś rollercoaster. Także to było dwadzieścia, ponad pięć lat temu, ja do tej pory to pamiętam.
A Lucy zrobiła się wtedy blada. No okej, tutaj dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. A u nas, kiedy wylatywałam, było minus siedem. Chociaż to dzisiaj było ciepło, bo normalnie było po minus trzynaście, minus piętnaście. Przez ostatnie dni bardzo zimno. Wyciąga koła. Dobrze, że teraz chmur nie ma, bo jest najgorsze, jak już zbliżasz się do ziemi i samolot zaczyna ci podskakiwać z góry na dół albo na boki. Nie ma nic gorszego. No i wylądowaliśmy. Bardzo szybko wylądował, to znaczy szybko podchodził i bardzo dał po hamulcach. A tam Spirit, najgorsza linia, jaka jest w Stanach. Miałam swoje przygody z tą linią. Po półtorej godziny w Customs jesteśmy na zewnątrz z Benem. Powiesz Ben hi? To jest Ben. Proszę bardzo, syn, na, mo, syn moich znajomych. Good looking surfer guy. Ładnie tutaj jest w nocy. A tam jest taka gitara wielka oświetlona.
O jest, no.
Ja ją widziałam z samolotu, jak lądowałam.
To tam kasyno.
O ja, okej. Myślałam, że to jest Hard Rock, tak? To jest Hard Rock, okej, okej.
No, Hard Rock, tak, tak, tak.
Bo właśnie widziałam z samolotu bardzo, bardzo wyraźnie, jak lądował.
Wyobraź sobie, że to, tą gitarę to oddali do użytku yy, dosłownie, nie wiem, dwa tygodnie przed pandemią, jak pierdolnęła.
Mm. O wow. No, pierwsze wrażenia z Fort Lauderdale. Dawno tu nie byłam, bo chyba z siedem lat. sześć. Zobaczcie. Idziemy od razu do knajpki. Na samym wstępie. Mama się stęskniła za synkiem. Łódeczki sobie płyną. To jeszcze cheers.
Okej, cheers!
Cheers. Jak się zamawia w Stanach sałateczkę małą, sałatkę, to jest taka przychodzi.
Przekąskę.
Pokaż rękę, jak w porównaniu z ręką. Malutka sałateczka, malutki talerzyk. No, ja mam takosy.
Przełożyła sobie te chipsy na ten, to weź sobie.
I malutka porcja kalmarów, proszę bardzo, tutaj. Dobrze jest zobaczyć palmy.